Witam. W tym poradniku chciałbym pokazać, w jaki sposób możemy stworzyć, a tak naprawdę uruchomić na naszym smartfonie serwer F T P, czyli po prostu abyśmy mogli mieć dostęp do naszych plików, czy też zawartości naszego telefonu poprzez serwer F T P. Aby to zrobić, musimy sobie pobrać aplikację, która nam to umożliwi. Musi to być yy, aplikacja yy, serwer F T P, yy, jakiś serwer po prostu, który nam serwer F T P, yy, aby móc taką aplikację pobrać. Wchodzimy sobie do sklepu Sklep Play. Takich aplikacji jest dosyć sporo w Google Markecie. Yy, aby móc wyszukać taką aplikację, wpisujemy po prostu frazę F T P serwer i ja polecam tutaj aplikację F T P Server Multiplay F T P Users. Ja akurat posiadam płatną wersję aplikacji, ale jest, ale jest te, też wersja darmowa. I tak. Po pobraniu tej aplikacji ja może pokażę moją, że jest wersja Pro. Zakładka zainstalowane i aha, dobra. Teraz tu nie widzę, bo są inne moje wcześniej zainstalowane aplikacje, no ale możecie mi uwierzyć na słowo. Dobra, wychodzimy ze sklepu, wchodzimy do tej aplikacji, uruchamiamy ją. Ja tutaj mam katalog e, właśnie F T P aplikacje. Tutaj jest jeszcze aplikacja do mm, klienta F T P, aby móc się po połączyć z aplikacją, e, aby móc się połączyć z serwerem F T P. Klikam sobie, uruchamiam sobie e, aplikację serwer F T P. I tak, możemy sobie już od razu uruchomić serwer F T P, gdyby był taki komunikat, proszę włączyć co najmniej jednego użytkownika. To oznacza, że y, kiedy przejdziemy do zakładki użytkownicy, nie mamy żadnego użytkownika włączonego. Ale tutaj widzimy, że mamy tylko jednego użytkownika, użytkownika Anonymous. Ja oczywiście, jeżeli się nie da usunąć takiego użytkownika, polecam całkowicie y, nie korzystać z tego użytkownika, y, ponieważ jeżeli byśmy włączyli tego użytkownika, to wystarczy, że wpiszemy adres hostu I każdy będzie mógł mieć dostęp do y, zawartości naszego smartfona. W każdym bądź razie no po prostu do ścieżki, która będzie tutaj dodana dostępu. Nie, nie będziemy musieli wtedy wpisać ani loginu, ani hasła, no a co za tym idzie, no jest to dosyć niebezpieczne. Ym, klikamy tak, dodajemy nowego użytkownika, na, nazwa tego użytkownika, znaczy nazwa jakby tego profilu tutaj. Może być dowolna nazwa, niech będzie nazwa kanału, nazwa użytkownika. Tutaj wiadomo, yy, wielkość liter ma znaczenie. Yy, czego mi nie pisze? Dobra, no nie może być chyba dużej litery. No nie. Dobra. Damy na przykład test i hasło jeden dwa trzy cztery. Oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z serwerem F T P, który przechowuje ważne dane, takie hasło jest niedopuszczalne. I teraz tak, dodajemy sobie ścieżkę dostępu. Możemy sobie tak dodać mm, naszą ścieżkę indywidualną, naszą e, niestandardową, lub możemy kliknąć tutaj katalog aplikacji i tutaj są już ścieżki automatycznie dodane przez aplikację. Możemy te ścieżki oczywiście sobie usunąć, bo są niepotrzebne. Hmm. Chociaż tak, nie wiem, czy nie będzie jakiegoś problemu. Tego nie weryfikowałem, więc damy jeszcze raz, bo może, może być jakiś problem z dostępem. Yy, dobra, damy sobie jeszcze raz. jeden, dwa, trzy, cztery i hasło. Yy, no inaczej tutaj miał być test, a hasło jeden, dwa, trzy, cztery. Yy, akceptujemy i mamy stworzonego nowego użytkownika. Ten użytkownik jest włączony, w każdym, w każdej chwili możemy tego użytkownika wyłączyć, po prostu klikając na ten przełącznik. Ja go teraz włączę. Yy, możemy jeszcze yy, tutaj tak dać prawo zapisu.
Lub możemy jeszcze, tutaj klikamy na edycję, możemy dodać własną ścieżkę. Dodaj. Ja tutaj dla przykładu dodam kartę pamięci, aby pokazać, że karta pamięci, do karty pamięci również mamy dostęp. No i tak, znowu potwierdzam i uruchamiam serwer. Klikam uruchom. I widzimy, że mamy adres serwera F T P. I aby po, połączyć się z serwerem F T P, możemy to zrobić na komputerze, na przykład klientem, dajmy na to FileZilla, ale ja pokażę, jak to zrobić na Androidzie. Polecam tutaj tego klienta WebTools. Ja już tu wcześniej dodawałem sobie, usunę więc to. Remove. Tu daję plusikiem i dodaję, wpisuję nazwę, na przykład Informatyka dla każdego, adres U R L, czyli adres naszego serwera. I teraz, aby nie przedłużać, możemy sobie skopiować nasz adres. Dajemy kopiuj, wklejamy w to miejsce i wpisujemy login. Pamiętam, był to test. Password jeden dwa trzy cztery i port. Bardzo ważne, bardzo ważne. Nie wpisujemy samo dwadzieścia jeden, tylko taki port, jaki jest w aplikacji, czyli dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden, bo inaczej się nie połączymy. Tutaj zostawiamy local passive. A, i jeszcze jedna ważna rzecz. Yy, tutaj w tej aplikacji, nawet jeżeli zatrzymam serwer, teoretycznie możemy zmienić port, ale aby to zrobić, musimy mieć zrotowane urządzenia. Bez uprawnień rota nie jest możliwe zmienić tutaj yy, numeru portu. I zatwierdzam. Mamy dodany nasz, nasz serwer. Klikamy na niego i nie jesteśmy połączeni niestety. Yy, momencik. Wy tego nie widzicie, ale ja to zaraz sprawdzę na komputerze. Przez przeglądarkę. I tu się mogę połączyć. Hmm.
O, tutaj, tutaj nie mogę, bo nie wiem dlaczego. Nie no, disconnect, no. Hmm, ciekawe. Hmm, może jeszcze raz, jeszcze ponownie yy, zatrzymam proces tej aplikacji i spróbuję jeszcze raz uruchomić. Disconnect. Hmm. Refresh. No connect. To jest ciekawe, bo na komputerze to działa. A jeszcze sprawdzę tutaj, wy nie widzicie FileZilla. Na FileZilla też się łączy. Tutaj coś ta aplikacja, nie wiem. Ja tutaj dobrze wpisałem dane. Test. jeden, dwa, cztery. Mm. O! Widzimy, nie wiem dlaczego tak się stało, może coś źle wpisałem. Mamy dostęp do naszych katalogów. Tutaj mamy dostęp do yy, karty S D. I to wszystko. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Jeżeli tak, to yy, jeżeli tak, to łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie. I to wszystko. W taki łatwy sposób możemy dostać się do, możemy stworzyć na naszym smartfonie z systemem Android serwer F T P. Tutaj jeszcze pokażę zakładkę his-, historia. Na razie nic nie ma. Natomiast w zakładce użytkownicy, przepraszam, w zakładce główne widzimy aktywne sesje i godzinę tej sesji. To wszystko. Na razie.